Hej, z tej strony Elis i witam Was w kolejnym odcinku Cudownej Dekady. Jak mogliście zobaczyć, mamy sklep. I to nie byle jaki sklep, bo jest to zakład pogrzebowy o nazwie Klepsydra. <laughs> Jest to sklep pomysłu Warcisława. Warcisław padł na pomysł, że skoro on potrafi robić w drewnie, no to będzie tworzył trumny, a że tak naprawdę śmierć będzie zawsze, więc trumny też zawsze będą potrzebne. Dlatego taki oto sklep sobie sprawił, zdobył pieniądze w dość podejrzany sposób. Czy przyniesie to jakieś problemy naszej rodzinie, to się dopiero okaże. Na razie mają ten sklep, jest już on wyposażony. No i Warcisław będzie obsługiwał ten nasz zakład pogrzebowy, ale na razie jeszcze śpi. Dzisiaj się oczywiście do tego naszego nowego przybytku wybierzemy. Młody tutaj widzę, że wyje, ta już jest też tutaj niezadowolona. Nakarm proszę. Kto przyłazi? Janina. Idź, skorzystaj, a nie się pchasz, gdzie nie trzeba. Proszę Magda, nakarm, yy, nakarm, jak on miał na imię? Antoni. Nakarm Antoniego. Chociaż on był najedzony, więc myślę, że to raczej z jakiegoś takiego opuszczenia płacze, bo no nie ukrywajmy, Magda nie jest matką roku. I możesz przytulić też. Na co ty szczekasz, Sara? Yy, tak, Janina musi się ogarnąć do szkoły. Łucja też by mogła wstać, bowiem też idzie dzisiaj do pracy. Możesz umyć zęby. Warcisław jeszcze śpi, Marysia też jeszcze śpi. Yy, zaraz też jak Janina się ogarnie, to oczywiście wszyscy też powstawają, bo u nas oczywiście jak zawsze, kurde, nic nie działa. Napraw proszę. Zastanawiałam się właśnie, czy może lepiej te nagrobki nasze poprzekładać gdzieś na cmentarz taki powiedzmy zewnętrzny i te duchy by nam tutaj nie łaziły. I mimo że mam zaznaczone w M C Command Center, żeby te nasze tutaj e, już zmarli potomkowie nie znikali nam z drzewa, żeby nigdy nie zostali usunięci, to mimo wszystko trochę się cykam. E, Albo wiesz co, dzisiaj będziesz pracowała z domu może. E, co ona musi zrobić? Aha, <laughs> pomówić do rośliny. Dobrze, mów do roślin, a potem poodchwaszczaj i w ogóle e, coś porób. Co? Zbierz cały plon. I będzie ogarnięty. W ogóle ten banan z krokusami jest tak cudny. Za to powinniśmy dostać jakąś nagrodę, bo takie rzeczy w przyrodzie się nie zdarzają. E, a Marysia, o której... Nie, Marysia miała mieć dzisiaj wolne? Nie, idzie do pracy, ale dopiero na za dwie godziny. Okej, to zjes... O matko, jaki burdel. Wyrzuć wszystko. I tak, Marysia je dzisiaj swój jedyny ciepły posiłek, mianowicie to jest to jajecznica. Co ty się rządzisz, Magda? Widzieliście, jak, <laughs> jak wyrzuciła go z łazienki? I jak Warcisław się naje... Możesz sobie zjeść tę sałatkę. Jak Warcisław się naje, to wtedy mm, pójdziemy do tego sklepu. I tak myślę, czy Magda nie mogła nam pomóc w tym sklepie. W końcu siedzimy w tym razem z nią, bo to dzięki niej mieliśmy pieniądze na, na ten nasz biznes. Właściwie dzięki niej, dzięki jej podejrzanym znajomościom. Jak mogliście widzieć, Marysia nie była w ogóle zadowolona z tego, jak to się stało. I wcale jej się nie dziwię. Wcale jej się nie dziwię, bo lata czterdzieste, no to trochę ciężkie czasy na pożyczanie pieniędzy i to może odbić im się niezłą czkawką tej, e, takie trochę pochopne działanie Warcisława. Więc e, no może nie być ciekawie za jakiś czas, ale na razie mamy ten sklep, może się uda trochę go jakoś wypromować, może wśród ludności y, simowej jednak jest wojna, więc i no jakby to powiedzieć, żeby to nie zabrzmiało brutalnie, no simy, no simy odchodzą z tego świata mimo wszystko, tym bardziej jak jest wojna. Dlatego, e, dlatego, dlatego może być to też chwilowo taki dosyć um, dobry biznes, no. Trzeba powiedzieć, że miał faktycznie pomysł. A tak naprawdę pomysł na ten, na ten interes przyszedł mi podczas live'a u Mesi. Właściwie to już wcześniej trochę o takim czymś myślałam, ale u Mesi tak się jakby upewniłam w tym, że tak chciałabym zrobić zakład pogrzebowy. Mesi budowała coś właśnie na live'ie i, <laughs> i się śmiałam, że wygląda to jak zakład pogrzebowy. I tak naprawdę wtedy tak pomyślałam, że faktycznie to by bardzo pasowało tutaj do Warcisława, który jest majsterkowiczem i mógłby takie trumny w drewnie robić. Oczywiście wiadomo, że ich nie zrobi, ale no robi, powiedzmy, że robi. Warcisław robi sam trumny. Jest stolarzem z zawodu, jego wyuczony zawód to właśnie stolarz, więc jak najbardziej Jak najbardziej może się tym zająć. Co tu znowu wyje? Zmień pieluchę. Oki, Warcisław, idziemy do klepsydry. Zobaczymy, co tam się dzieje, może uda nam się coś sprzedać. Dojechaliśmy do New Chris i tak jak widzieliście na cutscence, e, mamy już odnowiony nasz e, zakład pogrzebowy. Tutaj wszystko jest e, na sprzedaż, oprócz e, tych takich kwiatki wieńców, bo one nie chcą się oznaczyć jako na sprzedaż. Nie wiem dlaczego, ale te już tak. I tu właśnie, jak była mowa w cutscence, w sąsiedztwie mamy i cmentarz, i kościół, więc tak naprawdę można powiedzieć, że to miejsce jest tutaj idealne. Ono jest już w miarę odnowione, na tyle, ile starczyło im pieniędzy. E, mają tutaj w swoim asortymencie oczywiście trumny, wieńce, e, jakieś takie świece i tak dalej, takie jakby na groby tablice i, i kwiaty, więc myślę, że tyle im wystarczy. Chciałabym, żeby e, otworzył sklep i chciałabym, żeby się przebrał w ciuchy. Ale dlaczego on tutaj nie może swoich? Chciałabym, żeby on jakby sprzedawał w tym sklepie i miał ciuchy, które przydzieliłam. Um, przydzieliłam do tegoż to przybytku. Reklama, ubrania pracownicze, przydziel. No sam chyba nie może, dopiero jak będzie miał e, pracownika. Więc może zamienimy mu strój na jakiś taki, który ma swój. Taki o, bardziej już elegancki. Dziecko, ty nie powinnaś tutaj kupować w tym sklepie. Nasz pierwszy klient. I to jeszcze ok. Ojej. Może do babci na pogrzeb albo na... Mm. Powitajmy oczywiście klienta. Jest bardzo smutna, więc w sumie to by się nawet zgadzało. Mamy tutaj oczywiście taką jakby łazienkę małą i dla klientów, i dla pracowników, jak również takie powiedzmy biuro, w którym można załatwić forma, formalności pogrzebowe, tak ażeby wszystko było w jednym miejscu. Powitajmy też klientkę. Zapytaj o zakres. Jak tam nie będzie szło, to faktycznie weźmiemy Magdę, bo ona może nam jako jedyna tutaj pomóc. Ewentualnie możemy też wezwać e, Łucję. W sumie Łucja może przyjechać e, tutaj, pomóc ojcu. Ona ma dzisiaj już jakby po pracy jest, tak jest, więc jak najbardziej myślę, może przyjść i, i pomóc trochę tacie. Szybciej trochę to pójdzie. I odpowiada jeszcze na pytanie. Mamy tutaj dwóch najbardziej potencjalnie zainteresowanych klientów, no i jeszcze ona, więc w sumie trzech, a reszta chyba nie. O, jest! Udało nam się coś sprzedać. Łucja, chciałabym, żebyś podliczyła klienta. Ale co chce kupić? Co to dziecko chce kupić? Wiązankę? Okej, podlicz klienta, proszę.
I Warcisław, podlicz proszę. Drugi... O, tobie jest gorąco. To zaraz mu szybko w-, zmienimy garderobę, e, na taki letni strój. I ty też podlicz klienta. Mam nadzieję, że zdążę podliczyć. O, i ta też. Mam nadzieję, że nam się uda i zdążymy wszystkich podliczyć. A jeśli nie, dobra Magda, przyjdź na chwilę chociaż. Przenieś tutaj Magdę i niech podliczy klienta. Bo widzę, że tutaj mamy bardzo dużo chętnych ludzi. Potrzebujemy donicę krab? Która to, którą to donicę kupił? Ojej, to tutaj ku-, to jest takie drogie? O kurde. Mamy wysoką marżę, mamy chyba siedemdziesiąt pięć procent. O, tu kupiła, y, latarnię, taki znicz, dosyć duży. Y, I kogoś jeszcze, szwendaczka, czy ktoś jeszcze jest zainteresowany czymkolwiek? Proszę, podpowiadaj na pytania. Tak, jest w miarę zainteresowana. Magda tak naprawdę podliczy i spada. A ty co kupiłaś? Mam nadzieję, że trumna nie. Okej, też jakiś, jakąś wiązankę. Okej, Madzia, idź do domu. A Warcisław, możesz iść do toalety. Łucja pomoże, e, pomoże, pomoże w obsłudze. O, mamy kolejnego klienta. Nawet dwóch. O, i do tego Marysia dostała awans, więc bogacimy się, to jest cudowne. Zaraz tam sobie przeczytam, ale najpierw chciałam podliczyć naszych klientów. E, proszę, podlicz jednego klienta. E, Łucja podliczy, e, drugiego klienta. Proszę zająć się teraz podliczaniem. Ciekawa jestem, co pokupują nam. Mam nadzieję, że drogie rzeczy. O, tak naprawdę będziemy już kończyć. O, jeszcze nam się udało jednego klienta, więc cudnie. Co było? Co było? Trumna! Jest! Udało nam się załatwić trumnę. <laughs> Sprzedać trumnę. Czyli podliczymy tylko babcię i, i będziemy zamykać. Bo już... O, nawet dwie trumny. Bo już widzę, że sporo zarobiliśmy dzisiaj. Więc podliczymy szybciutko i zamykamy. Jest już osiemnasta, więc jak najbardziej czas do domu. To z... Okej, kupiła sukulenta. <laughs> Jak nam się udało dzisiaj, zamk- zamykamy sklep. Udało nam się uzyskać czterysta, cztery tysiące sześćset czterdzieści dziewięć simoleonów, ale oczywiście musimy pamiętać, że część z tego pójdzie również na, mm, na uzupełnienie asortymentu w sklepie, ale na razie jeszcze poczekamy. Mamy jeszcze sporo tych rzeczy tutaj do, do sprzedaży, więc jak najbardziej możemy poczekać z uzupełnianiem asortymentu. A tymczasem idziemy do domu. Marysia, jaki ty awans dostałaś dziś? Jest żywieniowcem, trzysta... O, dostaliśmy imbryk ze stali szlachetnej. Chciałabym go sobie postawić. Czy gdzieś go tu mamy? Tak, ale to jest taki jakby zwykły, czyli my średnio możemy go sobie postawić, bo taki jest nie na czasie, powiedzmy. Dlatego na razie to odłożymy. Ile to kosztuje? dwieście dziesięć, a to zostawimy. Na razie sobie go odłożymy i, i poczeka na lepsze czasy w kartonie gdzieś w piwnicy. I teraz przydałoby się coś zjeść. Proszę, zjedz sobie zupę, Warcisław. Magda, Łucja. Wszyscy tak naprawdę czują się bardzo dobrze. Coś tutaj nie miga. A nie, to słońce. Myślałam, że to miga. Krówka najedzona. Myślę, że możemy również zaprosić do nas, mm, do nas Edmunda. Okej, trochę niech pogadają tak sobie na luzie. Na razie żadnej presji, mają czas. Nie muszą się spieszyć. Okej, Janina jest u siebie, odrabia lekcję. Madzia oczywiście nie robi. Co to za tutaj za rzeczy się dzieją dziwne w powietrzu? Madzia oczywiście nie robi nic. W ogóle Łucja czytała opowieści z Windenburskiego Strumyka. Gdzie ty tę książkę, powiedz mi, teraz odłożyłaś? Bo ja chcę mieć ją u siebie. Tu będzie. To będzie to? Tak jest. To jest książka Stanisława, więc ona musi przechodzić z pokolenia na pokolenie. Potem przejmie ją Antoni bądź inna, yy, inne kolejne dziecko. Czyje, to <laughs> jeszcze nie wiadomo. Łucja, gdzie poszłaś? Dlaczego zostawiłaś Edmunda? Opowiedz jakąś śmieszną historię. A może poproś go o pohuśtanie, tak będzie, wiecie, trochę romantycznie już. O, że on ją huśta i w ogóle, w ogóle tam kupa leży. <laughs> Tak właśnie mi się takie działania kojarzą, tak właśnie z, z powiedzmy w cudzysłowie randkami w tamtych czasach. Okej, ładnie się pożegnali, Edmund idzie do siebie, a Łucja może wziąć, o, najpierw wyczyścić, wykąpać się i iść do siebie spać. I w sumie tak jak cała nasza rodzina, wszyscy już śpią.
No nic dziwnego, jest prawie jedenasta. No i mamy w pół do siódmej rano. Już wszyscy powoli wstają do pracy, do szkoły, a e, oczywiście u nas pada, jak zawsze. Jestem taka wściekła o tę pogodę tego lata, właściwie w ogóle o tę pogodę w Simsach, bo non-stop pada. Proszę bardzo, super sprzedaż, wszystko sprzedajemy na dobrą kwotę. Proszę bardzo, jak to pięknie. I odchwaszczaj. No i co z tego, że pada, no? Co ja mam na, na to poradzić, że pada, jak trzeba i tak się zająć tym ogrodem naszym. Żeby tylko Łucja nie była chora. Warcisław, proszę napraw oczywiście. Wszystko na samym wstępie. Marysia, czy idziesz dzisiaj do pracy? Idzie do pracy oczywiście. W ogóle jakie chamstwo. Miała mieć sobotę, niedzielę wolną, dostała awans, więc ma wtorek i środę pracującą. Jeszcze wyjdzie tak, że codziennie będzie e, chodziła do pracy. W ogóle umiejętność miksologii. Wiesz co, to jak wstaniesz, to wyczyść i wykąp się. Warcisław musiałby jeszcze skorzystać z toalety i musiałby jeszcze naprawić nam sprzęty na górze, czyli napraw toaletę, napraw umywalkę. No dobra, Marysia się kąpie i Marysi brakuje e, głodu, w sensie jest głodna, więc możesz wziąć sobie jakieś resztki. Okej, może wziąć porcję, to wtedy to, to będzie jej taki ten posiłek. Proszę, nakarm piersią i uciszaj. Niech przestanie się drzeć. Łucja z ojcem pójdą teraz do sklepu. Im razem widzę, że idzie całkiem dobrze, jako że ona ma dzisiaj wolne, no to może pomóc swojemu ojcu w tym biznesie. Dlatego razem wybiorą się do klepsydry. Dzisiaj chciałabym sprzedać jakąś chociaż jedną rzecz, tak żeby mieć jakiś tego dnia również zarobek. Dlatego postaramy się coś upchnąć tutaj tej pani. Wygląda na zainteresowaną. O, możemy już jej sugerować opcję, możemy już jej coś wcisnąć, jakieś pierdoły. Entuzjazmuj się sklepem, a Warcisław tam też swoją krucjatę sprzedawczą prowadzi. Oj, tutaj coś się nie udało chyba. Łucja musi się trochę bardziej postarać. No tak, bo Łucja jest nieswoja i chyba średnio się czuje, dlatego może lepiej niech już nic nie gada, bo tylko szkodzi. Chodź Warcisław, ty możesz trochę porozmawiać, ty się czujesz dużo lepiej. Łucja nie za bardzo tutaj sobie radzi, ale możesz też podpowiadać na pytania. Ona tak się czuje nieswojo, bo jest mokra.
To może wiesz co, Łucja, ty dzisiaj nic nie zdziałasz, idź do domu, bo sobie nie radzisz. Warcisław jakoś musi sobie tutaj sam dzisiaj poradzić z tym wszystkim, z tym burdelem, bo córka go nie wesprze. A Magdy nie ma co prosić, ona była tylko tak naprawdę raz do pomocy i więcej się nie garnie. O, teraz możesz posugerować opcję, podsunąć informację, może tobie się uda, bo ty jesteś w świetnym nastroju, więc dobry, dobry humor jest zaraźliwy. Ona nie chce kupić, dlaczego? To może entuzjazmuj się sklepem. O, ona chce kupić. Proszę podliczyć klienta. A ona jak będzie chciała coś kupić, to sobie też. I tak do osiemnastej, jak tak jak wczoraj sobie posiedzimy. O! Podwójne urodziny! No proszę bardzo. <laughs> Jak nam się udało. No nie kupiła dużo, bo kupiła tylko jedną latarnię. Nadal mam nadzieję, że ktoś kupi te dwie trumny, bo one są piekielnie drogie i to by nam się najbardziej opłacało. Ale nie ma co wybrzydzać, każdy simoleon w naszej sytuacji się teraz liczy. Coraz bliżej do wymiany, do, <laughs> do wymiany, do spłacenia długów. E, możesz podpowiadać na pytanie, może też coś jeszcze uda się mu wcisnąć, mimo że wczoraj już był. Ale może chce kupić jakąś świeczkę, nie? No kto wie. Zaraz zobaczymy co... Okej, też sobie kupiła donicę. Donice cieszą się chyba w miarę, yy, w miarę popularnością, bo obydwie zostały sprzedane. Więc... O, jeszcze jeden przy okazji. No super. Co byś chciał? Proszę podliczyć i kończymy na dzisiaj. Hej, jeszcze kolejny, ale super. Proszę tutaj dziadka też podliczyć. W sensie dziadka to nie dziadek, to nastolatek dopiero. Yy, latarnia, okej. A co Rudy kupi? Okej, też sukulenty. Super, słuchajcie. Dobra, zamykamy sklep. Na dzisiaj już wystarczy. Zysk tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem simoleonów, więc bardzo ładnie. Możemy sobie już coś też na nasze konto domowe przelać. Ale na razie jeszcze nie. Pamiętamy, mamy dług do spłacenia. Zbierzmy najpierw tutaj na tym koncie trzydzieści tysięcy. Będziemy mogli wtedy sprzedać dług i sobie na luziku, na spokojnie w tym naszym tutaj sklepiku sprzedawać. A to jest na sprzedaż? Jest na sprzedaż. Ok, to lecimy do domu i tak naprawdę będziemy kończyć na dziś. Dość produktywny dzień dla Warcisława. W końcu zaczął coś robić. Mamy dziewiętnastą, piątek, dlatego weekendzik za chwilę, ale na dzisiaj będziemy już kończyć. Niech wszyscy spadają szybko do domu, bo leje i burza z piorunami. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dajcie mi znać, co sądzicie na temat pożyczki Warcisława, czy to wyjdzie im na dobre tak właściwie, bo pomysł może i niezły, ale czy dojście do tego celu był tak naprawdę prawidłowy i poprawny. Czy Warcisław nie zacisnął sobie może jakiejś pętli na szyi, jednak pożyczenie pieniędzy z jakichś nieznanych źródeł nie jest zbyt rozsądne, mimo że niby są to znajomi Magdy, więc może też wszystko będzie w porządku, że nie będzie miał do pożyczenia więcej, dużo więcej niż to faktycznie, niż faktycznie pożyczył. Więc no, nieznana przyszłość szykuje się przed naszą rodziną. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!